Jeśli kobieta pozwala ci dotykać tej konkretnej części jej ciała, to właściwie już jest twoja. I zanim pomyślisz, że to przesada albo pusty slogan, pozwól, że wyjaśnię ci coś, co całkowicie zmieni sposób, w jaki odczytujesz kobiece sygnały. Istnieje taka część kobiecego ciała, która działa jak prawdziwy wykrywacz emocji. Kiedy ona pozwala ci na dotyk właśnie tam, to nie jest tylko fizyczne przyzwolenie. To ciche, psychiczne poddanie się. Jestem Sally i jako kobieta oraz ekspertka od dynamiki atrakcyjności pokażę ci dokładnie, co dzieje się w kobiecym mózgu, kiedy pozwalamy na taki poziom intymności. I słuchaj uważnie. Nie mówimy tu o tanich sztuczkach na podryw, ani o sztucznych gierkach. Mówimy o nagiej prawdzie na temat tego, co my, kobiety, czujemy, ale rzadko przyznajemy na głos. Oto brutalna rzeczywistość, o której prawie nikt ci nie mówi. Kobiece ciało jest podzielone na hierarchiczne strefy zaufania. Myśl o nich jak o emocjonalnych bramach. Za każdym razem, gdy kobieta otwiera jedną z tych bram dla mężczyzny, podejmuje nieświadomą decyzję o tym, kim on dla niej jest, o tym, jak bardzo jest bezpieczny, godny szacunku i bliskości. To nie jest racjonalne, to czysty instynkt. Problem w tym, że większość facetów nie rozumie tego cichego języka. Myślą, że dotknięcie ramienia znaczy to samo, co dotknięcie twarzy. Że trzymanie za rękę ma taką samą wagę emocjonalną jak to, gdy ona pozwala ci bawić się jej włosami. I ten brak umiejętności czytania emocji sprawia, że wielu mężczyzn traci szansę, nawet o tym nie wiedząc. Dziś przekażę ci tę kompletną mapę, strefa po strefie. Wyjawię, co każda część kobiecego ciała naprawdę komunikuje, gdy daje ci do niej dostęp. A na koniec pokażę ci ten jeden konkretny obszar, który, gdy ona pozwoli ci go dotknąć, mówi jej ciałem coś, czego jej usta nie miałyby jeszcze odwagi wypowiedzieć. Ale muszę cię ostrzec. Jeśli potraktujesz to jako instrukcję manipulacji, to przegrałeś, zanim zacząłeś. Dotyk tak nie działa. Przejdźmy do rzeczy. Dotyk to nie tylko fizyczność. Dla nas, kobiet, to chemia, neurologia i coś, co czujemy głęboko w środku. Kiedy mężczyzna nas dotyka, nasz mózg nie rejestruje tylko samego kontaktu. On analizuje intencje, energię, poziom zagrożenia lub bezpieczeństwa. To wszystko dzieje się w milisekundach, całkowicie poza naszą świadomą kontrolą. Badanie z DePaul University wykazało, że ludzie potrafią zidentyfikować emocje takie jak miłość, współczucie i pożądanie wyłącznie poprzez dotyk z około 60% dokładnością. A kto jest w tym najlepszy? My, kobiety.
Nasz układ nerwowy jest niezwykle wrażliwy na to, co kryje się za każdym gestem. Więc kiedy dotykasz kobietę, ona nie czuje tylko twojej dłoni. Ona czuje twoje intencje, twój stan emocjonalny, twoją pewność siebie albo desperację. To wszystko przenika przez skórę. I tu tkwi sekret, który zmienia wszystko. Nie chodzi tylko o to, gdzie dotykasz. Chodzi o to, jak to robisz. Ta sama kobieta może pozwolić jednemu mężczyźnie dotknąć swojego ramienia i nie poczuć absolutnie nic, a pozwolić innemu dotknąć tego samego miejsca i poczuć, jak przez jej ciało przebiega impuls elektryczny. Różnica tkwi w męskiej energii, która stoi za tym gestem. Teraz przejdźmy do mapy kobiecego oddania. Poziom pierwszy. Ramiona i barki. To teren neutralny. Kiedy pozwala na dotyk tutaj, mówi ci tylko, że nie jesteś zagrożeniem. Nie myl tego z pociągiem. To wstępny test. Ona obserwuje twoje zachowanie przy tym podstawowym dostępie, zanim zdecyduje, czy zasługujesz na więcej. Poziom drugi. Dłonie i nadgarstki. Tu intymność zaczyna rosnąć. Dłonie to narzędzia ekspresji. Kiedy pozwala ci trzymać się za rękę, oddaje ci kontrolę. Nadgarstek jest jeszcze bardziej wrażliwy. Cienka skóra i wyczuwalny puls. Jeśli się nie odsuwa, okazuje ci zaufanie. Poziom trzeci. Talia i dół pleców. Ta strefa jest terytorialna. Nie widzimy, kto nas tam dotyka, więc wymaga to instynktownego zaufania. Kiedy ona lgnie do twojego dotyku zamiast się odsuwać, akceptuje twoją obecność i fizyczną ochronę. Poziom czwarty. Szyja i twarz. Tu wkraczasz na świętą ziemię. Szyja jest biologicznie bezbronna. Pozwolenie na dotyk tam to pierwotne zaufanie. Twarz to tożsamość. Kiedy pozwala ci dotknąć tego obszaru, otwiera ci dostęp do swojej esencji. Ale istnieje coś jeszcze dalej. Punkt, w którym psychiczne bariery już całkowicie upadły. I nie jest to oczywista strefa. Maksymalnym obszarem kobiecego oddania emocjonalnego są włosy. Dla nas, kobiet, włosy to nie tylko estetyka. To tożsamość, kobiecość i wyraz emocji. Dotykamy włosów, gdy jesteśmy zdenerwowane, zainteresowane, gdy flirtujemy lub przetwarzamy uczucia. Kiedy kobieta pozwala mężczyźnie dotykać swoich włosów, w jej podświadomości dzieje się coś głębokiego. Oddaje kontrolę nad czymś, czym zazwyczaj tylko ona zarządza. Przekazuje ci symbol własnej kobiecości. I najważniejsze to nie tylko samo pozwolenie na dotyk. Ważna jest reakcja. Jeśli przechyla głowę, na chwilę zamyka oczy, wzdycha lub uśmiecha się w sposób bezwiedny, to nie jest świadome.
to jej układ nerwowy wchodzi w stan całkowitego bezpieczeństwa. To jest oddanie chemiczne, nieracjonalne. Ale uwaga, ten dotyk działa tylko wtedy, gdy jest naturalnym następstwem zbudowanego wcześniej zaufania. Nigdy jako inwazja. Włosy mają taką moc, ponieważ ten moment nadchodzi dopiero po tym, jak udowodniłeś, że jesteś bezpieczny, pełen szacunku i autentyczny. Prawda jest prosta. Kontakt fizyczny nie jest narzędziem podboju. To cicha rozmowa. I kiedy kobieta odpowiada pozytywnie, mówi swoim ciałem, że przekroczyłeś już bariery, które naprawdę mają znaczenie. Jeśli te treści otworzyły ci oczy, zasubskrybuj kanał. W następnym filmie wyjawię sygnały, które kobieta wysyła, gdy czuje do ciebie pociąg seksualny, ale próbuje to ukryć. I są to sygnały, których nie potrafi kontrolować. Do zobaczenia.